Zastanawiacie się, ale o co chodzi? Dlaczego tylko szarzy są tacy uprzywilejowani? Bo słyszałem kiedyś taką teorię, że chrześcijanie widzą tylko w dwóch kolorach, albo czarne, albo białe. Zapominają, że jest jeszcze wiele odcieni szarości. I wiecie, nie zawsze jest to dla nas wygodne, ponieważ jeżeli coś nie mieści się w stricte określonych regułach, to dla nas jest trudno, żeby się w tym jakoś poruszać, jakoś odnaleźć. Chcielibyśmy, żeby wszystko było czarno-białe, żeby było jasne. Jeżeli zrobisz tak, to jest zawsze taka akcja, reakcja i tak dalej. Ale niestety, kiedy czytam Biblię, im bardziej zagłębiam się w chrześcijaństwo, wiem, że fundamentalne zasady są jasne, ale jest jeszcze wiele odcieni szarości, w których musimy umieć się odnaleźć. Niestety część osób w swojej takiej wielkiej żarliwości dla Pana Boga chciałaby wszystko sprowadzić do jednego ekstremum albo do drugiego. A wszystko, co jest pośrodku, najlepiej wyciąć albo o tym nie mówić. Jest trochę jak Fight Club, o tym się nie mówi, po prostu tego nie ma. I dzisiaj chciałbym podzielić się z wami taką historią, która jest zapisana w drugiej Księdze Królewskiej, w 5 rozdziale. Więc jeżeli macie swoje Biblię, możecie otworzyć na tym fragmencie i będziemy sobie analizować tam trzy postaci. Szybko przeczytam wam ten rozdział, on nie jest jakiś bardzo długi, więc chciałbym, żebyście skupili się na trzech, a nawet na czterech postaciach. Dobrze, niech będzie na czterech. Po pierwsze na Naamanie, po drugie na królu izraelskim Jehoramie, jak dobrze pamiętam, na Gehazim i na Elizeuszu. Zobaczcie, jakie postawy reprezentują te osoby, kiedy będziemy czytać ten rozdział. A Naaman, dowódca wojsk króla Aramu, był mężem znamienitym u swojego pana i wielce poważanym, gdyż przez niego Pan dał zwycięstwo Aramowi. Lecz choć tak potężny rycerz, mąż ten nabawił się trądu. A gdy raz Aramejczycy wyruszyli na łupieszczą wyprawę, uprowadzili z ziemi izraelskiej małą dziewczynkę, która usługiwała żonie Naamana. Pewnego razu rzekła ona do swojej pani: ach, gdyby mój pan zetknął się kiedy z prorokiem, który mieszka w Samarii, to by go wnet uleczył z trądu. Wtedy Naaman poszedł i oznajmił to swojemu panu. Tak a tak mówiła dziewczynka, która pochodzi z ziemi izraelskiej. Król Aramu odpowiedział: więc jedź tam, ja zaś poślę list do króla izraelskiego. Wyruszył tedy, wziąwszy ze sobą 10 talentów srebra, 6000 złotych monet i 10 szat na zmianę. Przyniósł więc list do króla izraelskiego tej treści. Gdy ten list dotrze do ciebie, to wiedz, że to ja wysłałem do ciebie Naamana, mojego sługę, abyś go uleczył z jego trądu. Lecz gdy król izraelski przeczytał ten list, rozdarł swoje szaty i rzekł: czy ja jestem Bogiem, aby śmierć zadawać i życiem obdarzać? Że tamten przysyła do mnie, abym uleczył człowieka z jego trądu. Zastanówcie się tylko i zobaczcie, czy nie szuka zaczepki ze mną.
A gdy do Elizeusza, męża Bożego, dotarła wieść, że król izraelski rozdarł swoje szaty, posłał do króla i kazał mu powiedzieć: dlaczego rozdarłeś swoje szaty? Niech tamten przyjdzie do mnie i dowie się, że jest prorok w Izraelu. Przybył tedy Naaman ze swoimi końmi i ze swoim powozem i stanął przed drzwiami domu Elizeusza. Wtedy Elizeusz wysłał do niego posłańca z takim poleceniem: idź i obmyj się 7 razy w Jordanie, a twoje ciało wróci do zdrowia i będziesz czysty. Na to Naaman oburzył się i odchodząc, oto myślałem sobie, że wyjdzie, stanie przede mną, potem wezwie imienia Pana Boga swojego, podniesie swoją rękę nad chorym miejscem i usunie trąd. Czy rzeki damasceńskie, Abana i Parpar nie są lepsze od wszystkich wód izraelskich? Czy nie mogłem w nich się obmyć i oczyścić? Potem odwrócił się i odszedł, pałając gniewem. Lecz słudzy jego przystąpili do niego i przemówili tak: Ojcze, gdyby prorok nakazał ci coś trudnego, to czy nie uczyniłbyś tego? Tym bardziej więc powinieneś to uczynić, gdy ci powiedział: obmyj się, a będziesz czysty. Poszedł więc i zanurzył się w Jordanie 7 razy według słowa męża Bożego, a wtedy jego ciało stało się znowu czyste jak ciało małego dziecięcia. Wtedy powrócił do męża Bożego wraz z całym swoim orszakiem, a przyszedłszy tam, stanął przed nim i rzekł: oto teraz wiem, że nie ma na całej ziemi Boga jak tylko w Izraelu. Przyjmij zatem teraz dar dziękczynny od twojego sługi. Lecz on odpowiedział: jako żyje Pan, przed którego obliczem stoję, że nic nie przyjmę, a choć nalegał nań, aby przyjął, stanowczo odmówił. Naaman więc rzekł: jeżeli nie, to niech dadzą twemu słudze tyle ziemi, ile udźwignie para mułów, gdyż sługa twój nie będzie już składał ofiar całopalnych, ani krwawych innym bogom, jak tylko Panu. W tej jednej sprawie tylko niech Pan będzie pobłażliwy dla twojego sługi, mianowicie gdy władca mój wstępuje do świątyni Rimmona, aby tam oddać pokłon, a wspiera się na moim ramieniu, to i ja muszę oddawać pokłon w świątyni Rimmona. Gdy więc ja oddaję pokłon w tej świątyni, niech Pan będzie pobłażliwy dla twojego sługi w tej jednej sprawie. Wtedy rzekł do niego Elizeusz: idź w pokoju, a gdy odszedł od niego kawał drogi, Gehazi, sługa Elizeusza, męża Bożego, pomyślał sobie: oto mój Pan oszczędził Naamana, tego Aramejczyka, nie przyjmując od niego nic z tego, co przywiózł. Jako żyje Pan, pobiegnę za nim i wezmę coś od niego. I puścił się Gehazi za Naamanem, a gdy Naaman zobaczył go biegnącego za sobą, wyskoczył ze swojego powozu na jego spotkanie i rzekł: czy przychodzisz w uczciwych zamiarach? A on odrzekł: w uczciwych. Pan mój wysłał mnie z taką wieścią, czy w tej właśnie chwili przyszli do mnie dwaj młodzieńcy z uczniów prorockich z gór efraimskich. Dajże dla nich talent srebra i dwie szaty na zmianę.
Naaman rzekł: ależ owszem, zechciej przyjąć 2 talenty. I nalegał nań i zawiązał 2 talenty srebra w 2 worki oraz 2 szaty na zmianę i dał to 2 swoim sługom, którzy nieśli to przed nim. A gdy przybyli do wzgórza, odebrał to z ich rąk i złożył w domu, mężów zaś odprawił i oni odeszli. Sam zaś poszedł, aby stawić się przed swoim panem i zapytał go Elizeusz: skąd wracasz, Gehazi? A on na to: twój sługa nigdzie nie wychodził. I rzekł do niego: nieprawda. Czy moje serce nie szło z tobą, gdy tamten mąż odwrócił się ze swojego powozu w twoją stronę? Czy to była odpowiednia pora przyjmować pieniądze, aby nabyć za nie szaty i oliwniki i winnice, i trzody owiec i bydło, i niewolników i niewolnice? Niechaj tedy trąd Naamana przylgnie do ciebie i do twojego potomstwa na zawsze. I wyszedł od niego zbielały od trądu jak śnieg. Długi fragment. I żebyśmy lepiej zrozumieli czasy, w których to wszystko miało miejsce, to jest niedługo po tym, jak Eliasz został zabrany do nieba, jak mieli bardzo trudne przejścia z Achabem, który był jednym z najgorszych króli, który przywracał kult Baala, czy ustanawiał kult Baala w Izraelu i jego władzę po nim objął syn, Jehoram. I w trzecim rozdziale, jeżeli cofniecie się trochę wstecz, zauważycie, że za pośrednictwem Elizeusza dokonany był cud, gdzie przez wzgląd co prawda na Jehoszafata, ale Jehoram został zachowany w cudowny sposób od śmierci. Więc on doświadczył tego, co to znaczy Boża moc i Boża ochrona. W czwartym rozdziale natomiast czytamy o kilku cudach, które już do tej pory Elizeusz zdążył dokonać. Między innymi pomnożenie oliwy, wskrzeszenie syna Szunamitki, zapobiegnięcie zatruciu pokarmowemu, a raczej śmierci, kiedy nawrzucali do kotła różnych rzeczy i tak dalej. Czyli wiemy już, że Bóg przyznawał się do powołania Elizeusza. Król izraelski, który był w Samarii, powinien wiedzieć, jaką moc ma Bóg, prawda? Popatrzmy na nasz grunt. Często patrzymy na chrześcijan i kiedy zapytamy ich, czy wierzysz w cuda, jaka będzie wasza odpowiedź? Tak, wierzymy, prawda? Oczywiście w naszym sercu jest duże pragnienie, żeby te cuda oglądać jak najczęściej i najlepiej w naszej rodzinie. Szczególnie jeżeli jest taka potrzeba. Natomiast kiedy rozmawiasz z człowiekiem, który modlił się o cud, a tego cudu przez jakiś czas nie otrzymał, jego postawa może być już troszeczkę inna. Może uważać, Boże, jakbyś faktycznie był taki wszechmogący, to odpowiedziałbyś szybciej. Mamy różne wymówki, różne problemy, kryzysy wiary. To się zdarza. Jaka była tutaj postawa króla? Król rozdarł swoje szaty i powiedział, czy ja mam moc? Czy ja mam moc, żeby uzdrawiać, żeby dawać i odbierać życie?
Nie, on nie miał mocy. I my dzisiaj, pomimo że żyjemy w czasach Nowego Testamentu, też nie mamy tej mocy. Ale Bóg ją ma i może jej nam udzielić. Więc w tym wszystkim zachował się bardzo dobrze Elizeusz, ponieważ posłał do króla i powiedział: słuchaj, przyślij go do mnie, ponieważ ja znam mojego Boga i wiem, że może dokonać cudu. Przyszedł Naaman. Przypomnijcie sobie, kim Naaman był. Naaman był człowiekiem wysoko postawionym, był dowódcą wojska Aramu, a jak wiecie, Aramejczycy, co zresztą czytaliśmy na początku, byli wrogami z Izraelem w mniejszym lub większym stopniu. Dlatego, że czytaliśmy, że Aramejczycy wyprawiali się na wypady łupieżce do Izraela, a wiecie, jak się wychodzi na taką wyprawę, to się nie puka do czyichś drzwi i nie pyta: cześć, czy nie masz przypadkiem kubka kawy, żebyśmy mogli porozmawiać o sytuacji politycznej w naszym kraju? Raczej to jest tak, że ktoś w te drzwi puka, ale z buta i wchodzi, nie pyta i bierze co chce. Raczej to są tego rodzaju zależności. Tym bardziej, że porwali małą dziewczynkę, która usługiwała u Naamana i to mi też pokazuje serce ludzi, którzy są naprawdę wierzący. Ponieważ ta dziewczynka miała wszelkie prawo na ziemi i na niebie, żeby żyć w zgorzknieniu, ponieważ została zabrana ze swojego domu, została postawiona w obcym kraju, służyła obcym ludziom, którzy jeszcze robili krzywdę jej rodakom. I ona mówiła, gdyby tylko mój pan Naaman mógł zobaczyć, że jest taki człowiek w Izraelu, który może ulżyć w jego problemach. W miejscu ucisku i w miejscu niedoli ona potrafiła użalić się nad kimś, kto był pośrednio jej oprawcą. Wow. Naaman postanowił jej posłuchać. Na początku był oburzony tym, że Elizeusz nawet nie wyszedł osobiście. Natomiast ja zakładam, że Elizeusz chciał go sprawdzić, czy on jest taki pyszny, czy będzie się unosił honorem, czy on naprawdę chce uzyskać odpowiedź. Jak czytaliśmy, udało się namówić Naamana, aby poszedł, obmył się i ustąpił z niego trąd. I kiedy wrócił, wydał świadectwo swojego, możemy powiedzieć, nawrócenia. Ponieważ powiedział, teraz widzę, że naprawdę tylko Pan Bóg Izraela jest prawdziwym Bogiem. Czy nie jest to cudowne? Widzimy, że dokonał się cud, a w ślad za tym cudem jego efektem było nawrócenie się człowieka. Potrzebujemy dzisiaj również doświadczać takich cudów, gdzie o Bogu nie będziemy tylko mówić, ale będziemy pokazywać ludziom, jak Bóg działa. Żeby oni swoimi ustami mogli wydać świadectwo, to jest prawda. I to działa i dzisiaj. Więc on wydał to świadectwo i wszystko do tej pory jest okej.
Ale za chwilę czytamy, że owszem, on deklaruje się nie składać ofiar innym bogom niż tylko Bóg Izraela. Ale jest taki mały szkopuł. On jest osobą, która pomaga jego królowi, jego władcy. I ten król wspiera się na jego ramieniu, kiedy idzie do świątyni Rimmona, czyli obcego bożka, i razem z nim wtedy musi oddać pokłon w tej świątyni. Jak myślicie, czy to się Bogu mogłoby podobać w normalnej rzeczywistości? Chłop wydaje świadectwo, tak, Boże, Ty jesteś prawdziwym Bogiem, halleluja, jesteś cudowny, ale wiesz, ja będę chodził do innej świątyni, będę się tam kłaniał, co prawda nie chcę. I tutaj w większości chrześcijańskich, takich wiecie, bardzo konserwatywnych serc pojawiłoby się, nie zgadzam się z tym. Nie może tak być. Albo się nawracasz i płacisz cenę za swoje nawrócenie, albo tam są drzwi. Ale może jest coś pośrodku. Nie, nie ma nic pośrodku. Jest albo tak, albo tak. Albo człowieku pójdziesz do swojego króla i powiesz, słuchaj stary, całe życie żyliśmy w błędzie. Zaczniesz ewangelizować tego króla i powiesz, albo się teraz nawracasz, albo ja idę tam do Izraela, bo tam jest prawdziwy Bóg, prawdziwy król i w ogóle jest wszystko lepiej. I albo się nawracasz, albo ja idę. No i koniec. Finał tej historii, dałbym sobie naprawdę dużo zrobić, byłby taki, że król by popatrzył na Naamana, a taki fajny byłeś, no a teraz trzeba cię zutylizować. No trudno, no ja nie chcę takiego pomagiera, który będzie mi mówił, jak mam żyć. Znaj swoje miejsce. Masz specjalne miejsce w moim sercu, ale teraz to już przegiąłeś. Więc Naaman straciłby pozycję, straciłby życie. Pamiętajmy, kim był Naaman. Był wodzem wojsk aramejskich, które atakowały Izraela. Więc jeżeli Naaman się nawrócił i pewne ustępstwo zostało dokonane w jego kierunku, ponieważ Elizeusz, który pośredniczył pomiędzy Bogiem a ludźmi, powiedział: idź w pokoju. On go nie potępił, nie powiedział, no nie, stary, tak, to nie do końca. Nie możesz tego robić. Powiedział: idź w pokoju. Dlatego, że wiedział, że on stoi na czele wojsk i może decydować o pokoju lub wojnie, może wpływać na króla. Kiedy były wyprawy łupieżce na Izraela, ja zakładam, że Naaman później mówił, wiecie co, są i inne narody niż Izrael, może idźmy tamtym spuścić łomot, może tamtym. Wiecie, jeszcze po znajomości czasami do swojego ziomka Elizeusza wyślę jakiś podarunek z tej wyprawy. Przypuszczam, że to miało duży wpływ polityczny. Ale to przecież było ustępstwo. Nie może tak być. I widzicie, czasami chcemy być święci, mówi się od papieża, ale czasami chcemy być tak święci, że aż ta świętość zasłania nam rzeczywiste postrzeganie tego, co jest dookoła nas. Jeżeli Bóg powiedział, idź w pokoju, To idź w pokoju. A czasami ludzie próbują się doszukać jeszcze, a może gdzieś tam, wiecie, jakaś metafora była zawarta, a może jeszcze jest jakiś kruczek prawny. Bóg patrzy na serce. I skoro Bóg osądził serce Naamana, że on faktycznie się nawrócił, to nie sprawdzajmy po raz dziesiąty. Dajmy czasowi upłynąć przez jakiś czas, żeby to zweryfikować, czy on naprawdę wyda te owoce, czy nie, swojego nawrócenia. I później widzimy Gehaziego. Gehaziego, który miał pewne zamiłowanie w swoim sercu albo pewne niezrozumienie. Pewnie był dopiero na pierwszym roku. Wiecie, na piątym pewnie rozumiałby więcej, ale na pierwszym studenci jeszcze nie wszystko wiedzą. I pomyślał sobie, człowiek przychodzi i daje masę pieniędzy, bo to, co było tam opisane, to była naprawdę fortuna na tamten czas. I on chce dać nam to, żebyśmy robili z tym, co chcemy. Możemy nawet królowi przekazać, żeby doposażył armię, możemy wybudować mieszkania socjalne, możemy zrobić wiele rzeczy. I wszyscy na to by powiedzieli, no dobrze gada, nie? No przecież jest nawet gdzieś tam napisane, że w końcu to złoto, to wszystko pochodzące z źródła nieprawego będzie służyło na chwałę Bogu, tak? No więc to jest chyba dobry fragment ku temu. I Gehazi stwierdził, może Elizeusz jest właśnie taki ten zbyt święty, może trzeba zrobić coś inaczej. Więc nie dość, że dopuścił się kłamstwa, pobiegł za Naamanem, wziął na własną odpowiedzialność różne rzeczy, ale Elizeusz wiedział. I Bóg też wiedział. I zadał Elizeusz Gehaziemu ważne pytanie. Czy to jest na pewno dobry czas? Czy to jest odpowiednia pora przyjmować pieniądze na ten i na ten i na ten cel? Jak myślicie, dlaczego Elizeusz tak powiedział? Ponieważ Elizeusz chodził z Bogiem. On z nim rozmawiał. On wiedział, jaki jest Boży plan. Nie tylko na dzisiaj, ale na za jakiś czas. Wtedy prorocy byli na takim urzędzie, że to naprawdę była taka mocna jednostka. Jeżeli czytamy o takim człowieku jak Elizeusz, to wiemy, że to był taki poziom relacji między człowiekiem a Bogiem. Ja bym sobie życzył takiego poziomu relacji dzisiaj. I wiem, że on naprawdę podporządkował całe swoje życie służbie i temu, żeby dobre owoce z tej służby były. Więc prawdopodobnie zakładam, czytając początek tego rozdziału i wiedząc, że Aramejczycy napadali na Izrael i łupili ten naród, te pieniądze równie dobrze mogły być zrabowane od niewinnych rodzin, z niewinnych świątyń z Izraela. I Elizeusz nie chciał przyjmować takich pieniędzy, które były nieczyste. One mogły być poświęcone innym bożkom. Nie wiemy, to jest domysł. Ale chcę wam rzucić światło na to, że niekoniecznie to wszystko mogło być takie oczywiste, po prostu bierz pieniądze i ciesz się, że je dostałeś. A najwyżej się pomodlisz jak przed jedzeniem i nawet jakby było coś nieczystego, to staje się czyste. Bóg miał plan. Ale człowiek czasami w swoim myśleniu próbuje wykrzywić to i uargumentować swój styl myślenia.
Czasami Bóg mówi ci jedno, a ty myślisz, okej, dobra, i teraz szukamy luk w prawie. Nie jest tak? Jaki jest najlepszy doradca podatkowy? O, tak, takie zadam wam pytanie. Taki, który sprawi, że płacisz jak najmniej podatku. Tak czy nie? No po co się chodzi do doradcy podatkowego? Żebyś po prostu wiedział, na jaki paragraf cię zmusza do płacenia dużych podatków? Nie, zazwyczaj ludzie szukają luk w prawie, szukają ulg różnych, szukają, jak wykorzystać to na swoją korzyść. I rozmawiałem niejednokrotnie z ludźmi, którzy mówili, wiesz Dawid, ja wiem, że w Biblii napisane jest tak i tak, ale o tym nie jest napisane nic. Więc mogę to robić, prawda? Ja mówię, ale czytasz Biblię jako całość? Wiesz, że jest coś takiego jak zamysł czy duch Biblii, który idzie w kierunku miłości, który ma generalne zasady, które nawet jak są nieopisane dosłownie, bo żyjemy w innych czasach, więc nie wszystko zostało wtedy nawet nazwane i określone, to nie znaczy, że możesz robić co chcesz, jeżeli nie jest o tym napisane bezpośrednio. Ale jeżeli chodzisz z Bogiem i znasz Jego serce, to wiesz, czy coś należy, czy nie należy robić. A jeżeli jeszcze tego nie wiesz, to znaczy, że powinieneś przybliżyć się do Boga bardziej. Wracając do meritum, odcienie szarości. Widzimy tutaj przekrój różnych ludzi i każdy miał swoje różne za uszami, swoje poglądy, swoje słabości. I chciałbym, żeby to wszystko skłoniło nas do takiej refleksji. Żebyśmy byli zainspirowani, żeby chodzić blisko Boga i żeby nie mieć w sercu rozdarcia moralnego, czy coś, co robimy, jest na pewno dobre, czy jest na pewno złe. Kiedy Piotr miał objawienie, że z nieba spadały różne żyjątka, różne stworzenia i Pan Bóg mu powiedział, to jest oczyszczone, możesz to jeść, to co robił Piotr? No nie, nie, do tej pory było nieczyste, to teraz chyba też będzie nieczyste. I Bóg powiedział, nie, co jest czyste, po prostu to jedz, nie zadawaj mi drugi raz tego samego pytania. Bądź człowiekiem, który szuka Boga, który szuka odpowiedzi. Bądź człowiekiem, który przestrzega prawa, ale nie staraj się być tym konserwatywnym, zbyt świętym człowiekiem, kiedy Bóg mówi, że coś jest czyste, kiedy coś jest dopuszczone, kiedy ktoś wydaje dobre owoce, a może gdzieś mu wbić szpilę, a może coś sprawdzimy, a może przekręcił jedno słówko, a może się przejęzyczył. Jedną z największych zniechęcających cech, jakie reprezentujemy jako Kościół, jest to, że jesteśmy jednym z najbardziej podzielonych społeczeństw. Kiedy rozmawiałem ze swoimi znajomymi katolikami, wiesz, jest Bóg, jest Kościół, my wierzymy tak, fascynujemy się Bogiem. Mówi tak? Jak wy się śmiejecie, do której Matki Boskiej ja się modlę, tak wy nie możecie się zdecydować, jakie macie wyznanie wiary do końca. Czy wierzycie tak, czy wierzycie inaczej. Czy ten werset interpretować tak, czy inaczej. Samowolka. Macie 10 tysięcy różnych denominacji. Weźcie się zdecydujcie.
Mają poniekąd w tym rację. I chcę wam powiedzieć, że jest jedna definitywna denominacja. I to jest bycie córką i synem Pana Boga. I to jest szukanie Jego woli i zbliżanie się do Niego. A czy jesteś w kościele zielonoświątkowym, baptystycznym czy innym, to jest zupełnie drugorzędne. Ale szukaj Boga i nie niszcz ludzi swoją wiarą. Niech twoja wiara będzie raczej ku miłości i zachęceniu, bo proroctwo też Bóg nam objawia różne rzeczy. Ale nie używamy tego, żeby człowieka zniszczyć i mu przypominać wszystkie grzechy z jego życia, ale raczej, żeby go podnieść, zachęcić i powiedzieć: słuchaj, może byłeś w ciemnej dolinie, ale jest wyjście ku jasności. I chciałbym was do takiego życia chrześcijańskiego zachęcić. Nawet jeżeli czegoś nie rozumiesz, to nie bądź człowiekiem na zasadzie nie znam się, więc się wypowiem. Niech to, co robisz, buduje, a nie niszczy. Amen.